Droga duszo, dzisiaj chcę przekazać Ci potężną wiadomość od aniołów, którzy mają coś bardzo ważnego do podzielenia się z Tobą. Wiesz, często boimy się stracić coś lub kogoś, co wydaje się niezbędne w naszym życiu. Jednak anioły przychodzą, aby przypomnieć nam, że prawdziwe szczęście nie zależy od nikogo innego poza nami samymi. Często zostajemy w cyklach niepewności, czekając na zmiany lub działania innych osób, ale anioły ostrzegają nas, że prawdziwa miłość i wewnętrzny spokój zaczynają się od naszej własnej decyzji, by iść naprzód, niezależnie od tego, co się wydarzy. Zastanawiałaś się kiedyś, czy przypadkiem to, co cię powstrzymuje, to oczekiwanie na coś, co może nigdy się nie wydarzyć w sposób, w jaki sobie to wyobrażasz. Nie jest łatwo to zaakceptować, ale jest to konieczne, abyś mogła znaleźć prawdziwy spokój. Anioły uczą nas, że nie powinniśmy żyć w niepewności i oczekiwaniach, bo to, co jest nasze, nigdy nie zostanie nam zabrane. Więc co stanie się z tobą, jeśli będziesz dalej czekać na coś, co może już nie mieć sensu? Zanim przejdziemy dalej, proszę zostaw lajka, zasubskrybuj nasz kanał i włącz dzwoneczek, aby więcej osób takich jak ty mogło codziennie otrzymywać błogosławieństwa i duchowe przesłania pocieszenia. Pomaga to naszej wiadomości dotrzeć do serc wszystkich, którzy potrzebują pokoju i nadziei w tym momencie. Ta osoba, o której tak myślisz, być może zachowywała się w sposób, który sprawił, że poczułaś się niepewnie lub nawet niedoceniona. Ale anioły mówią mi, że ta osoba teraz również przechodzi proces przemiany. Strach przed utratą cię jest prawdziwy, ale to, co dzieje się teraz, to fakt, że jej działania muszą być zgodne z jej słowami. Obiecywać to za mało, trzeba to udowodnić poprzez gesty i konkretne działania. Nie zapominaj, że twoja wartość nie zależy od nikogo i zasługujesz na to, by być traktowaną z szacunkiem, czułością i prawdziwym oddaniem. Anioły chcą, żebyś zrozumiała jedną bardzo ważną rzecz. Nawet jeśli ta osoba się oddaliła lub nawet cię zraniła, ona również zmaga się ze swoimi własnymi wyzwaniami. Czasami ludzie popełniają błędy, bo są zagubieni lub zmagają się ze swoimi własnymi bólem, ale fakt jest taki, że ich działania, ich wybory są odzwierciedleniem tego, jak postrzegają świat i jak rozumieją miłość. Jednak nie jest twoją odpowiedzialnością zmieniać drugą osobę.
Możesz zmienić tylko siebie i wybrać, jaką energię chcesz pozwolić wchodzić do swojego życia. Jeśli czujesz, że ta wiadomość ma cel w twoim życiu, napisz w komentarzach: akceptuję przesłanie aniołów. Dzięki temu wspólnie z nami wzmocnisz energię uzdrowienia i nadziei. Teraz, drogi serce, anioły proszą, byś skoncentrowała się na tym, co jest w tobie. Prawdziwy spokój i szczęście pochodzą z wnętrza, a kiedy zdecydujesz, by nie pozwalać na niepewność i niepokoje, stworzysz przestrzeń na coś o wiele piękniejszego i prawdziwszego. Nie musisz błagać o miłość, nie musisz czekać na coś od kogoś, kto nie wie lub nie jest gotowy, by dać ci to, na co zasługujesz. Prawdziwa miłość nie tworzy wątpliwości, nie rodzi strachu. Prawdziwa miłość to ta, która wzmacnia cię, sprawia, że rośniesz i prowadzi cię ku pełni szczęścia. Następny krok należy do ciebie. I uwierz, to, co masz w sobie, to, co jesteś w stanie osiągnąć, nie zależy od nikogo innego poza tobą. Ta osoba, o której myślisz, może, tak, zmienić się, może podjąć decyzję, by ponownie zdobyć twoje serce. Ale pamiętaj, że twoja wartość i spokój nie są od tego uzależnione. Jeśli to jest wasz los, wszechświat to uczyni. Ale jeśli nie, coś jeszcze większego i cudowniejszego czeka na ciebie. Nie zapomnij polubić tego wideo, zasubskrybować kanał i włączyć dzwoneczek, aby nasze przesłanie dotarło do więcej osób, które również potrzebują pocieszenia i światła w swoim życiu. Teraz najważniejsze. Czego pragnie twoje serce? Czego naprawdę pragnie? Idź za swoją intuicją. Słuchaj swojej duszy. Masz w sobie mądrość, by podjąć decyzję, która przyniesie ci prawdziwy spokój. Niezależnie od tego, czy chodzi o tę osobę, czy jakąkolwiek inną sytuację w twoim życiu, anioły chcą, byś wiedziała, że ścieżka twojego szczęścia jest oświetlona przez twój własny wybór. Prawda jest taka, że nigdy nie będziesz sama. Wszechświat i anioły zawsze będą przy tobie, gotowi, by cię poprowadzić w stronę tego, co uczyni cię najszczęśliwszą i najbardziej spełnioną. Każdy nowy krok zbliża cię do życia, które zostało dla ciebie zaplanowane, pełnego miłości, światła i błogosławieństw. Anioły pokazują mi, że decyzja należy do ciebie, ale pokazują mi także, że jesteś gotowa, by podjąć kolejny krok, pełna pewności siebie, z wiarą i przekonaniem, że wszystko, co jest twoje, już jest w drodze.
Nie ma znaczenia to, co wydarzyło się w przeszłości. Liczy się to, co zdecydujesz teraz. I zasługujesz na to, co najlepsze. Napisz w komentarzach. Jestem gotowa na zmianę, którą wszechświat ma dla mnie. Dzięki temu otworzysz swoją duszę na to, co nadchodzi. W miarę jak ta osoba podejmuje decyzję o działaniu, ty musisz utrzymać klarowność własnej prawdy. Nie pozwól, aby ta niepewność cię uwięziła. To, co jest twoje, nigdy nie zostanie ci zabrane. Jeśli ta osoba naprawdę ma być przy twoim boku, zrobi wszystko, by to udowodnić. Jeśli to ma być lekcja, anioły zapewniają, że coś znacznie większego i lepszego czeka na ciebie. Teraz, droga duszo, pomyśl o tym wszystkim. Czego chcesz dla swojego życia? To jest moment, by zdecydować, czy spotkanie z tą osobą ma sens, czy to czas, by pójść naprzód. Cokolwiek zdecydujesz, wiedz, że wszechświat zawsze uszanuje twoją decyzję, a większe błogosławieństwa już się dla ciebie szykują. Napisz w komentarzach. Wierzę w boski plan dla mojego życia. Wzmocnij energię, która poprowadzi cię ku temu, co najlepsze. I pamiętaj, prawdziwa miłość nie budzi wątpliwości. Jest czysta, bez niepewności, a jeśli ta osoba pragnie drugiej szansy, musi to udowodnić swoimi czynami, a nie pustymi słowami. Ale ważne jest, aby pamiętać, to, co przeżyłaś do tej pory, nie definiuje tego, co przyszłość ma dla ciebie. Anioły mówią, że cykl, przez który przechodzisz, jest tymczasowy, a twoja dusza jest gotowa do ewolucji. To, czego się nauczyłaś do tej pory, było konieczne, ale to, co nadchodzi, będzie jeszcze wspanialsze. Nie przywiązuj się do starych wzorców ani oczekiwań. Jeśli prawdziwa miłość nie jest odwzajemniona, wszechświat zawsze przyniesie coś, co będzie bardziej zgodne z twoim dobrem i szczęściem. Anioły proszą, byś miała wiarę w siebie, ufała swojej intuicji i szła naprzód z odwagą. Ta osoba może spróbować odzyskać twoje zaufanie, ale to ty musisz zdecydować, czy to droga, która jest odpowiednia dla ciebie. Jeśli tak, ona udowodni to swoimi działaniami, a nie pustymi słowami czy obietnicami. Uzdrowienie zaczyna się w tobie, a to, w co teraz uwierzysz, zdeterminuje twoją przyszłość. Zasługujesz na to, co najlepsze, a ta osoba, jeśli naprawdę zasługuje, by być przy tobie, zrobi wszystko, by to pokazać.
Teraz, droga duszo, pomyśl o wszystkich sygnałach, które wszechświat wysyła ci codziennie. Może to wiadomość, myśl, która wkracza w twoją głowę, lub głęboka, niezrozumiana emocja w twoim sercu. Te sygnały prowadzą cię ku następnemu krokowi w twojej podróży, niezależnie od tego, czym on będzie. Najważniejsze teraz to iść za tym, czego naprawdę pragnie twoje serce, bez obaw przed podejmowaniem trudnych decyzji. Napisz w komentarzach: Akceptuję boską transformację w moim życiu. Podzielmy się wspólnie tą energią uzdrowienia i odnowy. Teraz, droga duszo, anioły pokazują mi, że jesteś w punkcie przemiany, a to, co nadchodzi, zdecyduje o kierunku twojej podróży. To ty kontrolujesz swoje życie i swój los. To, co się teraz dzieje, nie jest przypadkiem, ale boskim momentem wzrostu i ewolucji. Niech twoja podróż będzie oświetlona błogosławieństwami aniołów. Niech masz odwagę pójść za swoją prawdą i podjąć najlepszą decyzję dla twojego serca i życia. Niech pokój, spokój i prawdziwa miłość staną się częścią twojej ścieżki, a wszystkie sygnały wszechświata prowadzą cię ku szczęściu, na które zasługujesz. Amen.